Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Męskim Okiem po wakacyjnej przerwie. Mam nadzieję, że się za nami stęskniłyście i stęskniliście oczywiście.
Dzisiaj powiemy sobie o bardzo ważnym temacie, a więc o 5 typach butów, jakie każdy mężczyzna powinien mieć w swojej szafie, aby móc pokazywać się elegancko, ale i nie w różnych sytuacjach. Więc serdecznie zapraszamy. Rozpoczniemy sobie od butów, które określiliśmy mianem eleganckich, ponieważ taką przynajmniej jedną parę na takie specjalne wyjścia warto w szafie mieć. No i pierwszym tutaj typem obuwia będą Oxfordy. Jest to najbardziej formalny rodzaj obuwia, jaki może mieć mężczyzna w takiej codziennej garderobie. Istnieją bardziej formalne, ale one nie są nam w tym momencie tutaj potrzebne. Tak jak już wspominałem w przypadku naszego bodajże drugiego filmu, gdzie odpowiadaliśmy sobie na pytania, w modzie męskiej występuje taka zasada, że im prostsza forma, tym wyższy stopień formalności. I tutaj mamy przykład tak naprawdę najprostszego obuwia, klasycznego obuwia, jakie może sobie mężczyzna sprawić. I mamy te klasyczne Oxfordy charakteryzują się tym, że ta część tutaj buta, czyli przyszwa, czyli ta, którą wiążemy, jest wszyta w cholewkę buta. Jest to przyszwa zamknięta w odróżnieniu do derbów, które mają ten kawałek naszyty na skórze. O tym też już mówiliśmy, ale wolę sobie tutaj też o tym przypomnieć, bo jest to ważne. I klasyczne Oxfordy też w takim wydaniu, w jakim je dzisiaj znamy, najczęściej mają naszyty nosek, czyli te tutaj partię znajdującą się właśnie z przodu buta. Takie obuwie jest najbardziej uniwersalne w kontekście garniturów, w kontekście zestawów koordynowanych na bardzo formalne okazje. W klasycznej czerni sprawdzi się idealnie. Nieco mniej formalną opcją będą broksy, przez wielu entuzjastów klasycznej męskiej elegancji nazywane najpiękniejszymi butami świata. Z nimi się wiąże ciekawa historia, ponieważ tak jak wiele rozwiązań w modzie męskiej, tak samo to zrodziło się z pragmatycznej potrzeby. Pierwotnie było to obuwie chłopów brytyjskich, którzy aby nie przemaczać tej skóry, pozwolić jej szybciej wyschnąć, dokonywali takich właśnie dziurkowań, takich ażurowań w strukturze tej skóry, no i wiadomo, wtedy przez te dziurki ta woda szybciej ulatywała. I w pewnym momencie lordowie angielscy, którzy wypadali na wieś, zauważyli właśnie te takie ozdobne w ich ocenie dziurkowania i stwierdzili, że jest to ciekawy akcent, który może wzbogacić ich obuwniczą garderobę. I zlecili później swoim szewcom odwzorowanie tych dziurkowań na gruncie eleganckich butów. No i tak powstały broksy, które znamy do dziś. Nie będziemy się w tym miejscu rozwodzić nad rodzajami broksów, bo jest ich naprawdę dużo. Tu praktycznie każdy rodzaj tego dziurkowania ma znaczenie i możemy przechodzić od pełnych broksów poprzez opcje połowiczne, ćwiartkowe, ale to już jest wyższy gdzieś powiedzmy temat na dłuższą rozmowę. Dzisiaj Najważniejsze przesłanie jest takie, że takie buty są na tyle formalne, aby nosić je z garniturem, a na tyle nieformalne, że spokojnie z jeansami, z koszulą na przykład z podwiniętymi rękawami, w jakichś smart casualowych zestawach koordynowanych, czyli sportowa marynarka z nieformalnymi spodniami, także się odnajdą. Bardzo fajny model buta, serdecznie polecam, aby sobie taki sprawić. I trzecią podstawową opcją, jeśli chodzi o obuwie eleganckie, będą monki. Teraz, przyznam szczerze, jest taki dosyć duży trend na tego rodzaju obuwie, choć w wielu mężczyznach nadal wzbudza on mieszane uczucia. Monki charakteryzują się takim klasycznym zapięciem właśnie z klamerkami i w zależności od ilości tych zapięć rozróżniamy monki pojedyncze, tak zwane single monks, i tak jak ten tutaj model obuwia double monks, czyli monki podwójne. Występują także modele z trzema klamrami, ale one nie są uznawane za klasycznie inspirowane. No i ta trzecia klamerka to taki jest element dekoracyjny. Najczęściej spotyka się pojedyncze i podwójne. W nazwie, jak widzimy, utrwaliła się tutaj geneza powstania tych butów. Podobne buty nosili mnichowie. W sensie to były te buty właśnie zapinane na takie klamerki. Jeśli chodzi o hierarchię formalności, to nie, tutaj jest kwestia sporna. Niektórzy stawiają je pomiędzy broksami, oksfordami, niektórzy mówią, że ze względu na to, że jest to but o konstrukcji loafera, czyli takiego wsuwanego obuwia, są o piętro niżej, jeśli chodzi właśnie tutaj o tę hierarchię formalności. Nadal jest to dosyć prosta forma, bardzo fajnie odnajdują się w nieformalnych stylizacjach, a i coraz częściej widuje się stylizacje także takie właśnie stricte formalne, garniturowe, gdzie te monki są takim akcentem trochę na przełamanie. Jeżeli potrzebujemy odrobiny ekstrawagancji w przypadku formalnego męskiego obuwia, to na pewno jest to model dla nas.
Drugi rodzaj butów wprowadza równowagę do naszego butowego ekosystemu, czyli będą to buty sportowe. Można mieć buty eleganckie, o których przed chwilą powiedział Dandy, bardzo formalne, ale weekendowo albo czasami na co dzień bardzo wygodne są po prostu buty sportowe, zwykłe, których mamy teraz wybór, po prostu jest kilkaset marek przynajmniej. Jedne z najwygodniejszych butów sportowych do chodzenia na co dzień to są buty marki New Balance. Zresztą 3 lata temu robiłam ikony o tej marce. Kto nie widział, tutaj wyświetli się link. Klikajcie w tej chwili koniecznie w ikony. Bardzo wiele ciekawych faktów i również tłumaczę w nich w filmie, dlaczego te buty są aż tak wygodne. Bo powiem może tylko jedną rzecz, reszta będzie w filmie, że zostały one stworzone na początku XX wieku dla osób, które całymi dniami zawodowo muszą stać na nogach, czyli dla policjantów, dla strażaków, dla różnych robotników, którzy cały dzień spędzali na nogach, właśnie te buty początkowo powstały. Stąd jest w nich bardzo wysoki komfort chodzenia, ale jak już powiedziałam, w tej chwili jest bardzo duży wybór różnych fasonów, od bardzo sportowych po totalnie codziennie, totalnie, totalnie casualowe. Świetnie się takie buty komponują nie tylko z jeansami, ale również z chinosami, również w takim stroju smart casual, mniej formalnym, ale też takim, w którym spokojnie pójdziemy do pracy, na przykład jeżeli macie casual Friday, czyli taki codzienny, zwykły <laughs> piątek, gdzie nie musicie przychodzić w garniturach, świetnie się wtedy sportowe buty sprawdzą. Zresztą to jest chyba jeden z ulubionych rodzajów męskich butów, tak naprawdę, szczerze mówiąc, dla mężczyzn, pewnie przyznacie mi rację. No więc musiał się pojawić. Mam nadzieję, że Wy sportowe buty również macie w swojej szafie, chociaż założę się, że 99,9 z Was ma ich i to przynajmniej kilka par.
Jeśli poszukujemy klasycznych, acz casualowych opcji tutaj właśnie takich nieformalnych do noszenia na co dzień, to warto swe oczy zwrócić ku mokasynom i tutaj wyróżnimy dwa podstawowe modele. To jest mokasyn Driving Moc, a także buty żeglarskie. I z tymi pierwszymi wiąże się ciekawa historia, ponieważ tutaj impulsem do powstania tego typu butów była obserwacja obuwia wykonywanego przez amerykańskich Indian, którzy na polowania, aby zapewnić sobie bezszelestny chód i nie płoszyć zwierzyny, na którą polowali, wykonywali takie właśnie buty zszywane z jednego kawałka materiału na pięcie i przy palcach takimi skórzanymi rzemieniami. No i one właśnie posłużyły za inspirację do stworzenia klasycznych driving mocs. One później stały się na tyle wygodne, że bardzo często kierowcy zakładali je, aby właśnie w takich butach prowadzić samochód i stąd wzięła się ich nazwa. Jeżeli byśmy mieli pomyśleć o takim najbardziej klasycznym modelu driving mocs, to będą to mokasyny wykonane przez firmę Tod's, tą legendarną firmę włoską, która wprowadziła je na szersze wody tutaj smart casualu. I ten klasyczny driving moc, oprócz tego, że charakteryzuje się takim szwem biegnącym wzdłuż tutaj cholewki, charakteryzuje się z około 130 gumowymi takimi wypustkami, które tworzą jego podeszwę. Teraz współcześnie stosuje się także podeszwy kompozytowe i różne inne rozwiązania podeszwowe, ale taki klasyczny driving moc będzie miał te właśnie gumowe wypustki. Jest to świetna opcja do noszenia latem, z shortami, ze spodniami chino, w smart casualu także. I tutaj właśnie ona zapewnia bardzo dużą wygodę, więc jest jak najbardziej godna polecenia. I druga, o której wspominałem, czyli mokasyny żeglarskie, różnią się tym, że zostały dostosowane do tego, aby móc właśnie w nich przemierzać świat na łódce, tak? I tutaj takim charakterystycznym elementem dla mokasynów żeglarskich będzie to, że posiadają taki rzemień, który jest przewleczony wzdłuż tutaj kostki i on też ma bardzo duże znaczenie w kontekście wiązania tych mokasynów, ponieważ istnieje specjalny sposób, pokażemy, jak wiązać mokasyny żeglarskie na przebitce, który zapewniał to, że one były bardzo mocno dopasowane do stopy i nie ześlizgiwały się z nich, a jak wiemy, w przypadku właśnie tutaj otoczenia żeglarskiego przyczepność do podkładu ma bardzo duże znaczenie. W przypadku klasycznych boat shoes, czy zwanych także deck shoes, Bardzo ważna była także podeszwa, która była antypoślizgowa. Ona posiada takie drobne wypustki, które zapewniały jej bardzo dużą przyczepność. Jeśli chodzi o opcje kolorystyczne w przypadku deck shoes, to tutaj mamy do wyboru albo klasyczny brąz z beżową podeszwą, ale także bardzo popularną, taką marynistyczną opcją będzie kolor granatowy z białą podeszwą, wtedy też z białym rzemieniem, który dopełnia tutaj całego uroku marynistycznego właśnie tych butów. Przechodząc do czwartego poruszanego tutaj modelu obuwia, przejdziemy już do takich opcji, które Anglosasi nazywają tranzycjonalnymi, czyli nadającymi się na okres przejściowy, czyli wiosnę na przykład i jesień, a czasami dają radę także nawet i zimą. I powiemy sobie o takim fasonie, który nazywany jest chukka albo desert boot. I pierwowzorem klasycznych desert boot były takie buty stosowane przez żołnierzy amerykańskich w latach 40. w Egipcie. I jeden z Amerykanów, Nathan Clark, który właśnie stacjonował wtedy w tamtych czasach w Egipcie, zauważył, że żołnierze właśnie noszą takie buty i stwierdził, że będzie bardzo dobrze, kiedy przeniesiemy je z tamtego otoczenia do takiego codziennego noszenia właśnie w smart casualu. I takie buty, klasyczne desert boots marki Clarks, no od nazwiska tutaj właśnie ich ojca powiedzmy, charakteryzują się tym, że posiadają podeszwę wykonaną z naturalnej krepy i cholewkę wykonaną najczęściej z zamszu, z nubuku, także ze skóry licowej, która sięga tuż ponad kostkę. Są to buty nieformalne, nadające się do noszenia właśnie ze spodniami chino, jak już też wcześniej wspominałem, w okresie tym takim przejściowym jesienno-zimowym. A skąd się wzięły chukka boots? Bo to jest pewna subtelna różnica między chukka a desert. Chukka boots to jest taka bardziej formalna opcja, jeśli chodzi właśnie o desert boots. I skąd się wzięła nazwa? Chukkers to są krótkie, takie kilkunastominutowe przerwy w grze polo i zawodnicy, kiedy właśnie zsiadali ze swoich koni, bardzo często przywdziewali te buty właśnie, aby sobie ich stopy odpoczęły od tych butów, które używali podczas jazdy. I ten fason taki trochę bardziej formalnych desert boots, najczęściej na podeszwie już skórzanej, a nie krepowej i najczęściej w takim węższym fasonie właśnie, bardziej smukłym, okazały się bardzo ciekawą alternatywą dla takich mniej formalnych rodzajów obuwia w okresie przejściowym. No i później się okazało, że tak jak w przypadku broksów, członkowie angielskiej arystokracji podpatrzyli ten trend, no i zlecali swoim szewcom wykonywanie takich bardziej formalnych modeli obuwia i stąd właśnie mamy tutaj ten fason chukka boots. I jedne, i zarówno desert boots, jak i chukka boots świetnie nam się sprawdzą w smart casualu. Jeżeli zdecydujemy się na docieplenie ich grubą wełnianą skarpetą, spokojnie dadzą radę także w sezonie zimowym, a w sezonie wiosenno-jesiennym Bardzo świetnie dopełnią wszelkich smart casualowych stylizacji. W zależności od tego, co do nich dobierzemy, mogą być zarówno bardzo formalne, jak i zupełnie nie.
Ostatnim rodzajem butów będą sztyblety. Są to buty za kostkę z charakterystyczną gumką po bokach, dzięki czemu nie trzeba tych butów sznurować ani zapinać. I ta gumka jest elementem, która wzięła się od tego, że pierwotnie te buty noszono jako buty do jazdy konnej i ta guma miała trzymać dobrze stopę w strzemieniu oraz miała sprawiać, że stopa podczas jazdy konnej nie będzie się obcierać. Buty te zostały wprowadzone w Anglii pod koniec XIX wieku. Ich druga nazwa to jest ogólnie Chelsea Boots i one zostały zaprojektowane na zlecenie królowej Wiktorii. I taki w XX wieku swój comeback zaliczyły, że tak powiem, w latach 60., kiedy właśnie Londyn nadawał całemu światu taki modowy, swingowy, fajny rytm. I wtedy właśnie Rolling Stonesi i Beatlesi właśnie w tych butach, w sztybletach chodzili. Dzisiaj zakładamy je od jesieni poprzez całą zimę po wczesną wiosnę. To wszystko. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał i okazał się pomocny. Dajcie znać, jakie u Was w domu Wasz pierwiastek męski nosi buty, czy ma wszystkie klasyki przez nas wymienione, a jeżeli nie, to może ma jakieś swoje ulubione buty, bez których nie wyobrażasz sobie codziennego wyjścia z domu albo nie wyobrażasz sobie codziennego wyjścia z domu.
Bardzo serdecznie dziękujemy dzisiaj za uwagę. Ja już tradycyjnie oddaję się do Waszej dyspozycji. Jeżeli macie jakieś sugestie, jakieś opinie, jakieś komentarze, to nie krępujcie się wyrazić ich na dole, a ja na każdy komentarz bardzo chętnie odpowiem. Nie pozostaje nam chyba nic innego, jak tylko Wam jeszcze raz serdecznie podziękować. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko.